Na coś tak gapicie? Dalibyście swoje pomocne łapki w górę, to szybciej bym skończył budowę. Do roboty! Witajcie w moim garażu, gdzie odnawiam czołgi. Jak widać, jestem do tego odpowiednio przygotowany. Znajdujemy się w grze Tank Mechanic Simulator. Nie mówcie mi, że tu się biegi zmienia. Jadyma. Gorzej jak tu jest pole minowe jeszcze przy okazji. To wszystko tu jest do naprawy. No wszystko, wszystko. To, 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 to się nie opłaca w ogóle. Panie kierowniku, proszę się denerwować. Wyjmiemy z mojego, włożymy do twojego. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale on działa, działa, naprawiłem czołg. Znaczy no jeździ, no to chyba działa, nie? A to wszystko dzięki usłudze GeForce Now, o której teraz wam krótko opowiem. GeForce Now to platforma firmy Nvidia, która pozwala grać w chmurze. Jeśli macie słaby sprzęt, a chcielibyście zagrać w najnowsze, wymagające tytuły, to ta usługa jest właśnie dla was. Gry są uruchamiane na serwerach Nvidii i strumieniowane na wasze urządzenia, co eliminuje potrzebę instalacji i zapewnia dostęp do wysokiej jakości grafiki i płynności rozgrywki. Jednak aby korzystać z usługi, potrzebne jest szybkie połączenie internetowe oraz dostęp do wybranych gier na takich platformach jak Steam, G O G czy Epic. Ogólnie nie trzeba grać na komputerze. Wystarczy nawet telefon. Usługę GeForce Now możecie przetestować za darmo, mając godzinne sesje grania, które następnie restartujecie i gracie dalej za darmo. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, by wykupić płatne plany dające wyższą jakość i dłuższe sesje grania. Tak się składa, że w tym miesiącu wypuszczono aktualizację Blackwell, dzięki której pakiet Ultimate otrzymał wsparcie w postaci nowych serwerów, oferujących użytkownikom wydajność porównywalną z kartami graficznymi klasy GeForce R T X pięć tysięcy osiemdziesiąt. I co najważniejsze, ten ogromny skok jakościowy odbywa się bez podnoszenia cen abonamentu. Nowe serwery wyposażone w układy Blackwell umożliwiają strumieniowanie rozgrywki w rozdzielczości do pięciu K przy stu dwudziestu klatkach na sekundę. Jest to możliwe dzięki technologii D L S S cztery z Multiframe Generation, która generuje dodatkowe klatki, zapewniając płynność nieosiągalną do tej pory w chmurze. Ulepszenia wpływają również pozytywnie na responsywność. Dzięki technologii Nvidia Reflex opóźnienia od kliknięcia do reakcji na ekranie mają spaść do poziomu poniżej trzydziestu milisekund dla większości użytkowników. Wprowadzany jest także nowy tryb Cinematic Quality Streaming, który dzięki zaawansowanym filtrom A I i optymalizacji ekranu ma zapewnić znacznie lepszą jakość obrazu, w tym wierniejsze odwzorowanie kolorów. Ogromną zmianą jest również podwojenie biblioteki dostępnych gier. Dzięki nowej funkcji Install to Play użytkownicy będą mogli instalować na dedykowanym dysku w chmurze gry ze swojej biblioteki Steam, które do tej pory nie były oficjalnie wspierane.
Dzięki technologii streamingu gier Nvidia GeForce Now i dystrybucji przez Discord, to zintegrowane doświadczenie pozwala graczom natychmiast wypróbować nowe tytuły bez konieczności pobierania, instalowania i korzystania z dodatkowych launcherów. Bez żadnych przerw w rozgrywce. I tak jak mówiłem, GeForce Now Ultimate pozostaje w cenie sto dziewięć złotych miesięcznie lub pięćset trzydzieści dziewięć złotych za sześć miesięcy. I oczywiście daje dostęp do serwerów R T X pięć tysięcy osiemdziesiąt. Członkostwo Performance dalej kosztuje pięćdziesiąt cztery złote miesięcznie lub dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych za sześć miesięcy. Od teraz dostępne są także subskrypcje roczne. Dajcie znać, czy mieliście już szansę przetestować tę usługę. A jeśli jeszcze nie próbowaliście, to pamiętajcie, że w opisie znajduje się link do GeForce Now, więc sami możecie przekonać się całkowicie za darmo, jak to działa. No dobra, to zabierzmy się do pracy. Przyjmij zlecenie, wybierz e-mail i przyjmij kontrakt. Jakie e-maile, kurde? Ej, mogę w ogóle wyjść? Idziemy na zewnątrz. Ja stąd spadam. Ja już nie chcę być mechanikiem. Gdzie my, kurde, jesteśmy? Jakie to wielkie w ogóle.
That's what she said. <laughs>
A tu jest szlaban, mogę wyjść? Kurde, jak to jest granica? Tam jest Polska. <laughs> Ja tu tworzę czołgi i lecimy na Polskę. Dobra, to trzeba do roboty, bo kolejne maile przychodzą.
Jakieś e-maile, komputery, za moich czasów takich rzeczy nie było, kurde.
Dobra, dawaj się komputera. Poczta do Ruter, a tak, bo jestem Ruter. Potrzebna pilna pomoc. Daj znać szybko, sprawa jest pilna. trzynaście tysięcy, ale czekaj, bo tu jest nowy start od wujka Toma. To taki trochę dalszy wujek chyba. Co to za wujek, co ma czołg? Przyjmij zlecenie. A, jest czołg, dzień dobry. A co ty masz popsute? Światło przednie. Demontujemy. Tutaj lina. Demontujemy. I, i halo, gdzie ja jestem? Halo, nie, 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 pomocy, ja chcę, halo. <laughs> Tak, udało się. A, tu jest nasz stan rzeczy. A, i możemy zlecić naprawę. Dobra, to już jest klik, klik, klik. Świeci się na zielono, zleć naprawy. Pomalowanie za czterysta, wujek daje ile? Chyba tylko dwa tysiące. I czekamy. O kurde, tu trzeba realnie czekać. Wybierz zaznaczony przycisk, aby otworzyć menu organizera. No dobra, ten nasz nowy start, wymagany stan naprawy. No te trzy rzeczy trzeba naprawić, to ja wiem. Przywróć początkowy stan. No raczej jeszcze nie kończymy zlecenia. Dobra, i mamy. I co teraz? Mogę to jakoś, halo, ja chcę to zamontować. Tryb montażu. O, i teraz mogę zamontować. Klik, odnowione, klik, odnowione, klik, odnowione. Zapłaciłem czterysta, dostanę dwa tysiące. Dobra, to to się opłaca. Teraz wszystko się zgadza. Dobra, to tam ktoś jeszcze chciał pomocy. Przyjmij zlecenie. To mamy teraz pomocy. O kurde, no to pomocy, rzeczywiście. Chłopie, tutaj wszystko masz do wymiany chyba. Chyba że ci to wszystko tylko wyczyścimy ładnie. Ale se nie postrzelasz za wiele raczej. No dobra, sprawdźmy, co tu się dzieje. Co tu jest do naprawy, tak na dobrą sprawę. Wymagany stan napraw. Kurde, wszystko tu jest do naprawy. I ty tylko trzynaście tysięcy dajesz za to, chłopie? No cię chyba coś... Ja nie mogę. Ile tu się to się nie kończy? <laughs> Masakra. To wszystko tu jest do naprawy. No wszystko, wszystko.
To, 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 to się nie opłaca w ogóle.
Tu mogę prędzej tak, magazyn, wszystko tutaj wrzucamy, cały. O nie, coś się dzieje. Znowu wujek pisze, czas na zakupy.
No dobra. Oj, wymieniło przynajmniej. Ten lepiej wygląda, tamten to jest zbyt straszny. Opcja jazdy testowej. Mogę jeździć czołgami!
No to se jeszcze poczeka.
Znajdź wyszarzone części na liście. To części, których brakuje i trzeba je kupić, a następnie zamontować. Zapamiętaj ich nazwy. Nie lubię tego zdania. Dlaczego? No właśnie, tu jest bardzo dużo rzeczy do zapamiętania. Kup brakujące części. Musisz najpierw odblokować stół rzemieślniczy. A. Musisz odblokować tablet w menu ulepszeń. To nic nie rób. Sklep z częściami. No to miał być T trzy cztery siedem sześć. Aby kupić nowe części czołgowe, wybierz je z listy, następnie naciśnij przycisk do kasy. Czyli naprawdę chcecie, żebym ja zapamiętał, mimo że tam ładny był przycisk kup sobie wszystko, co potrzebujesz? O, przynajmniej się świeci to, co potrzebuję. O, dziękuję ci, gro. Klik, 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 klik. A znając życie i tak czegoś nie kupię. Do kasy. Kurde, tu jeszcze jest. Chłodnica, no wiedziałem. To co, mamy to od razu? Jak mamy od razu, to spoko. Włas osłony skrzyni biegów. To na pewno kupowałem. A, o, znalazłem! Znalazłem chyba, czy nie? Znalazłem? Nie, to tak se leży. O, tryb inspekcji mi tutaj dał różne rzeczy kolorowe. Kurde, gro, dlaczego tego nie mówisz? Osłona skrzyni biegów. Montujemy. Klik. O nie, coś wyjąłem. Nie chciałem demontować. Menu, tryb montaż. Dobra, o, o, działa, działa, działa. Tutaj klik, klik, klik. Brak dostępnych części. Dobra, dobra, dobra. No to wiadomo, że jednak czegoś nie kupiłem. <laughs> Bo kupiłem po jednym, a niektóre są po dwie. Na pewno tu coś jest jeszcze potrzebne.
Kurde, co ja taki mały?
A czemu to trzydzieści trzy procent? Bo brudne i w ogóle stare pewnie. Dobra, brakuje końcówka wydechu, pokrywa rury wydechowej i zewnętrzny zbiornik paliwa. I od razu wiedziałem, że tego będzie brakowało. O, od, ra- od razu. To potrzebne. Yy, yy, yy. To potrzebne. To potrzebne. Nie, to potrzebne. Te trzy rzeczy. Zamontowane, zamontowane, zamontowane. Zakończ kontrakt. Dawaj pieniądze, wujek. A gdzie ten czołg jeden tu jeszcze powinien być? Może jest na zewnątrz? Jest czołg. To jest ten, którego się nie podejmę, bo <laughs> to jest sam rupieć. A na złom powinno iść, kurde. Tutaj o, ta, tam jakiś stoi. Do tamtego to powinno iść. Dobra, co my tu mamy? Znowu wujek pisze. Znajdź i wyciągnij czołg. Nie mam obecnie żadnych czołgów dla ciebie. Znajdź miejscówkę, w której możesz wydobyć czołg. Będzie twój? Dawaj. Jak się wyciąga czołg? Rozpocznij misję? O kurde, gdzie ja idę? Ewidentnie będę w lesie. To strefa, w której wykonuje się misję ekstrakcji, zadaniem graczy jest odnalezienie czołgu za pomocą narzędzi takich jak łopata, wykrywacz metali, magnetometr, dron, pojazdy. Jasne, jasne, jasne. O, jaki samochodzik. Kurde, jak mnie tu zaraz znajdą i rozstrzelają. Tu mam jechać. A! Coś naklikałem. Znaleźliśmy coś. Mogę tam podejść? A mogę tam podjechać? Jadyma. Nie mówcie mi, że tu się biegi zmienia. Jadyma. Gorzej jak tu jest pole minowe jeszcze przy okazji. A gdzieś tam będziemy kopać chyba. Ach, od razu się czuję lepiej. Jak siedzę za sterami takiego samochodu. Dobra, i to tu? A czy może coś tu nam wybuchnąć? I co? Tu jest dziura wielka. Dobrze, że tu nie wjechałem. Detektor metali. Jak ja znajdę zaraz jakieś skarby. Złoty pociąg.
Jak na moje, to tu nic nie ma. Tutaj lepiej, to tutaj trzeba kopać. Ja chyba zleciłem kopanie dziury w losowym miejscu, bo nie wiem, co tu się stało. Kop dziurę. I kolejna gra o kopanie dziury. Dzień dobry. Jakie czołg wykopuję? Przepraszam, kto go tu zakopał? To wystarczy? Wyciągną? Rzucę tu łopatę. Już jej nigdy nie znajdziemy. <laughs> Nie wiem, co się stało z łopatą. Tu jest czołg. Za darmo? Znaczy, ja nie chcę wykopaliska, ja chcę już wykopanie czołgu. Znaleźliśmy coś. Wpadliśmy na podziemne źródło wody. Wypompuj ją. O kurde, tam coś się dzieje. Biegnę zobaczyć. Tu coś jest, to będzie moje. Uruchom pompę. Używając myjki ciśnieniowej, wyczyść kurczę czołg. Tak? Serio? Naprawdę? Piękny będziesz, kolego, piękny. To jest na pewno dobry moment na mycie. Jak to jest za darmożkę, to trzeba korzystać z tej wody. pięćdziesiąt procent to już ładnie umyte. Czołg na ciężarówkę. Ładujemy. I to tyle? To chociaż pompę wyłączę, bo tutaj stan czołgu dziesięć procent, czołg wyciągnięty. Wydaliśmy trzy tysiące na to. To w ogóle jest czołg? Przecież to nie jest czołg. Oszukują mnie. Pański wujek Tom polecił nam pańską firmę, a to są czołgi S A. Chcemy zlecić panu odrdzewienie całej wieży oraz zewnętrznej części kadłuba z uszanowaniem. Dają dziesięć tysięcy, no to przyjmujemy zlecenie. Narzędzie odrdzewiające, piaskowanie, malowanie. O kurde, jak ja majster jestem w tym momencie. Działa to? Nie wiem. Czek, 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 czek. Muszę tam wejść. A dobra, to po prostu trzymamy i czekamy, aż się odrdzewi. Kurde, ale ja bym chciał tak dla siebie taki czołg i nim jeździć po mieście. Od razu szacun na dzielni, jeszcze w takim stroju. Za mundurem, panny sznurem. Prędzej za czołgiem. No to już tak nie idzie. O! O kurde, co tam jest napisane? Niektórych części nie da się naprawić narzędziami. Dotyczy to głównie części wykonanych z gumy lub części elektronicznych. Nic tam nie widzę. Panie czołgu, mogę walnąć w pan. <laughs> To się źle skończy. <laughs> Nie będę walił w czołg. Dobra, to co do popsute, to trzeba zdemontować, tak? To to wywalam. Peryskop tylko do wymiany. A nie mogę tego osłona... A, bo muszę osłonę zdjąć, żeby to wyjąć. Dobra, to chcę wyjąć osłonę. Tylko muszę o tym pamiętać, że zdjąłem osłonę, żeby nie było później przypału. Wszystkie śrubki zdjęte. To obstawiam, że tak samo tutaj. Chyba wszystko. Dobra, no spróbujmy to yy, naprawić. Ale jaka droga operacja. Jak mnie oszukają, jak to nie zadziała, to naprawdę się zdenerwuję. Świeci się na czerwono. Nie wiem, czy to dobry znak. Niby pasek na zielono, ale te części świecą się na czerwono. Dobra, mamy sto procent, już są zielone. To montujemy z powrotem. Tu mogę. To jedno miało śrubeczki. Ważne, że się nie zgubiły. E, organizer i zakończ kontrakt. Coś było, co nie powinno być, a i że nie działa. No, zobaczmy, co nam gra powie. I wszystko git? Ja bym nie powiedział, że wszystko git, ale no zakończ zlecenie. Jestem bogaty. A, czołgi S A chcą, żeby było piaskowanie. Dobra, bierzemy czołgi. To wszystko tylko do wymiany. No to wypad do wymiany. To trzeba będzie piaskować. Znaczy to też. To, to, to wszy-, wszystko będzie. Panie kierowniku, proszę się denerwować.
Wyjmiemy z mojego, włożymy do twojego. I teraz wszystko. Zleć naprawy. A bo tu jest usunięcie rdzy, to mogę wziąć i robić przy okazji, jak tam czekam. Panie, jaka to jest prosta robota. Włas kierowcy został odrdzewiony. Wszystko pięknie. O, ale piękny. I tu jeszcze na dupci coś. Wszystko jest, świeci się na zielono. To zakładamy na nowo. Kanister, klik. Skrzynka, klik. Zgubiłem się, gro, klik. Tu ładnie wypiaskowane. Z tyłu też możemy. Ja bym powiedział, że jest git. No wypiaskuj czołg, zrobiłem to. Zgubiłem. Zgubiłem. A, tu. Nie zgubiłem, sprawdzałem was. dwadzieścia tysięcy za to bierę, pany, bierę. To było prościutkie. Czołg do zagruntowania. Przyjmij zlecenie. To będzie proste. O kurde, to będzie proste, to nie będzie jednak proste. I to tak wszystko po kolei robić? Jakieś radyjko by się przydało. Zacznijmy może od łatwiejszych i bardziej widocznych rzeczy. O kur... Nikt się nie dowie, że tu jakaś rdza była. I dalej jest. U, mamy pistolet na farbę w końcu. Dobra, puść to piaskowanie, starczy już. A co on taki czerwony będzie? No to ja mam zły strój w takim razie. Yy... <laughs> Nie wszystko musi być dobrze zrobione, tak? Lufa czerwona. Zdenerwowałem się. No, tutaj ile rdzy jeszcze było. No dobra, no mały jestem, nie zauważyłem, że tam są jakieś problemy. No poza tym nikt inny by też nie zauważył, no. Wymień zaznaczone części. Przyszły już części? Zrobione. Chyba. Ile tu jest jeszcze rzeczy do zrobienia? Aaaa! O kurde, jaki tam syf. Otwórz mnie to, otwórz mnie, co tu się jeszcze nie podoba? Weź to wszystko ogarnij. O kurde, jaki tu syf w środku. Tyle, ile mogłem, tyle tu zrobię. Dobra, ja y, mówię, że prawie fajrancik. Krzesełka też wymalujemy. Tylko proszę nie siadać na razie. Więcej się nie opłaca robić. Czołg do zagruntowania, no osiemdziesiąt dziewięć procent, no. Jaka kwota grzywny! Ja już się pogubiłem w tym wszystkim. Tam, tam. No nie, nie sięgam. Nie jestem, jestem, nie jestem, trochę jestem, trochę nie jestem. Kurde, ile się człowiek namęczy, żeby tu wejść. <laughs> Nie chcę tu wejść na zawsze, nie! Halo, pomocy. Utknąłem. Na Z jest czołganie. Będę się czołgał. O, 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 udało się! Eee, stwierdzam uroczyście, że ten czołg jest gotowy, a jak ktoś uważa, że nie jest gotowy, to się nie zna na czołgach. Zakończ zlecenie, jaka kwota grzywny to jest zrobione. Widzę, że dobrze ci idzie, gratuluję. Nie idzie mi dobrze. Wziąć go na jazdę testową? No bardzo chętnie! Ja chcę pojeździć czołgiem, dajcie mi pojeździć czołgiem. Może tu nie będzie aż tak dużo roboty. Tylko gąsieniczki sobie ogarniemy. O nie, to nie tylko gąsieniczki. To każde koło z osobna. Czemu nie mogę tak, żeby było szybciej? Czemu ja muszę stać i patrzeć na każde kółeczko? To muszę klikać X. Teraz jeszcze lewy przycisk myszy. Teraz dopiero jeszcze raz X, jeszcze raz lewy przycisk myszy. Kocham symulatory.
Cały silnik jeszcze trzeba ogarnąć. <laughs> Tu jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia. No cóż, trzeba brać się do roboty. A, bo to trzeba też od dołu wejść. Chodź kolego, bo tu jeszcze rdza się ukryła przed nami. Dobra, czyli czerwone to... to wróg. Nic nowego. Uff, dobra, w wielkich bólach udało się go naprawić. Chyba. Chociaż gra mówi, że <laughs> usunąć rdzę. Cicho tam. Jesteśmy władz dowódcy. Zmieszczę się tu. Jak tu się wchodzi? Wchodzę? Nie wchodzę? No kurde, jak ja mam się tu zmieścić? Za gruby jestem. Halo? Halo, zmieszczę się tu? Ja tu nie wejdę, no halo. Halo, <laughs> może się tu chociaż zmieszczę. <laughs> Bo tu menu kołowego mogę niby użyć. Wejdź do środka. O, jestem w środku? No nie, silnik nie działa! Kurde, panie ładowniczy. O, może jest? Jedziemy! Halo, ja na pewno coś powinienem widzieć chyba, nie? Ja tu nic nie widzę. A zmień kamerę. O kurde, jestem czołgiem! Ale się długo włączał. No to ten silnik to tam jeszcze coś nie halo chyba. Gdzie ja jadę w ogóle? Do tyłu! Do tyłu! Trzeba będzie opuścić pojazd. <laughs> Tośmy sobie pojeździli. Kurde, on jest na korbkę. On się chyba dopiero... Co tu się dzieje? On się uruchomił dopiero? O dobra, działa! Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale on działa. Działa, naprawiłem czołg. Znaczy, no jeździ, no to chyba działa, nie? Ja jestem się dumny. Jedź do góry! Dobra, działa, można go sprzedać za niezłą sumkę. Widzicie, jak przejeżdża przez wszystko? No czego chcieć więcej? Meta! Kurde, to jeszcze nie meta, oszukali mnie. No zrobiłem całą trasę. Nie wiem, nikt mi prawa nie bije. Jedzie, nie jedzie? Stoi, jedzie, stoi. Trochę stoi, trochę jedzie. Cóż, moi drodzy, ta naprawa czołgów była możliwa dzięki usłudze GeForce Now. Cały ten materiał został nagrany w taki sposób, że korzystałem z tej usługi i grałem w tę grę dzięki serwerom Nvidii. Więc jeśli sami nie macie dobrego kompa, a chcielibyście zagrać w wymagające gry, to możecie to zrobić dzięki usłudze GeForce Now, którą przetestujecie całkowicie za darmo, korzystając z mojego linku, który znajduje się w opisie. Tak samo jak ja za darmo mogę wam sprezentować taki czołg. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, a ten czołg będzie wasz. Nie gwarantuję, że jak już do was przyjedzie, to będzie działał, ale będziecie mogli sobie na niego chociaż popatrzeć. Czołgiem!